Jo, siemanko, z tej strony Majerek i witam was w kolejnym odcinku z Fortnite'a. Jak widzicie, już jest liczni odliczanie do, do, do eventu. Zagramy sobie dwie solówki, może trochę, może trochę więcej, może chwilkę pogramy. E, napiszcie w komentarzu, czy macie tego skina. Oczywiście ci, co gram na kompach, bo, bo ten skin był tylko na P C, więc dzisiaj sobie ten skin zagram z wami. Bez plecaka oczywiście. I pogram sobie może za dwie solówki i będziemy kończyć. Co do eventu. <clears throat> Zacząłem robić zadania Rebelii, to nie? I mam to zadanie, ale no, ale już tam nie umiem go zrobić, bo chyba, chyba to, tą rzecz to mieliśmy znaleźć w zalewie zdobyczy. Zalewie zdobyczy, czyli no, na środku. Już teraz już chyba ona pod zderzaczem i nie da się już tego zrobić. Więc no. Y, oczywiście za te dziesięć dni, za które w ogóle przełożyli live event na czwartego czerwca. Czyli event będzie czwartego czerwca, a, sezon, a nowy sezon będzie piątego czerwca. piątego czerwca, co nie? Więc czwartego czerwca, więc będzie live, y, będzie sobie odpalajmy live'a takiego, w sensie odpalę dla was live'a i to będzie live z eventu. Będziemy normalnie mieli live, live'a i no. Ale nie, żeby się nie mordowali z Fortnite'em, że żebyście się nie mordowali z Fortnite'em, że, że, że nie możecie wbić na, na live event, to specjalnie zrobię live'a. Live'a na ten live event. W sensie zrobię live'a, odpalę live'a, na którym będzie, na którym będę grał na evencie i jak widać mój pięknie jest skłonny do współpracy ze mną. <laughs> Gdzie, gdzie zniknęła wieża? Hmm, jak widać. Jak mogą być ścinki, będą ścinki, to jak coś to nagranie jest w sześćdziesięciu F P S ach, więc, więc no. Więc nie za bardzo mogę zaradzić yy, tej jaskości. Po prostu maksimum to jest sześćdziesiąt F P S na O B S u mnie i no. Nie za bardzo mogę to zmienić.
Jak będzie tam zacinać, to sorry. Aha. Aha. O, zbugowałem się w ogóle, jak widzicie, widzowie, widzicie to? Zbugowałem się. Hmm?
Masz tam zaraz, dziesięć minut masz.
Dobra, dobra.
Dobra?
Mhm.
Na pewno. Jak przyjdzie za dziesięć minut nie będzie za angielski, to zobaczysz.
Tak, tak. No dobrze, dobrze, dobrze.
No już tam sobie przełączaj powoli.
Dobra, dobra.
Żeby się załadowało.
Dobra, dobra, dobra.
No.
Słuchajcie. Yy, mam mało czasu, bo mam czas już... Nie, nie. No, słuchajcie. Słuchajcie, widzowie, mam yy, przypał. Tata wbił do pokoju. No, ale dobra. Więc tu nie mam czasu zbyt wiele, żeby nagrać ten odcinek, ale jaki przypał, tata wbił do pokoju, ale to dobra, to tam już walić. No, do tego. To ten, no. Bo jest, bo ja mam dwanaście lat, jak coś widzowie i no. Ja mieszkam z rodzicami, więc no. Tata wbił mi do pokoju. Dobra, to taki mini przypał był grany. Był grany, dobra. Jak ja się zbugowałem tam. Wiedzieliście to zresztą. Jak ja się zbugowałem. Tutaj jakaś y, pani... Pani Renegade Raider ognista. To jakaś sędzini. No. Tak, ja polecę tym razem na jakiś totalny spokój, bo po prostu nie mam, nie mam za bardzo ochoty. Tutaj polecimy, po, tutaj sobie polecę po prostu. Bo tutaj jest zawsze spokojnie, tutaj zawsze nikogo nie ma. Chillera. Chillera utopia, tutaj lecimy. Może tam skoczymy po helikopter, jak się uda. No to raczej się nie uda. Tam w ogóle... No. Nie za dużo mam czasu, więc no. Nie za dużo mam czasu, więc no. <clears throat> Więc no, ten.
Napiszcie, czy, czy będziecie na evencie, czy nie dacie rady być. To spokojnie. Ja to zrobię live'a na temat live, live'a zrobię z eventu i po prostu będzie nagrywane wszystko. Więc nawet widzę, jeśli nie dacie rady być na evencie, to, to spokojnie będziecie mogli sobie go obejrzeć później u mnie na film. Na przykład y, się skończy. Zagram sobie rundę, jeszcze, jeszcze jedną rundkę po evencie. No, no chyba, że będzie aktualizacja, to będzie ważyła miliard giga. Znaczy sporo gigabajtów to nie zagramy sobie. A no, rundka będzie grana, więc będziecie widzieli, czy się coś zmieni już od razu po evencie na mapie, więc no. Spokojniaka widzowie. Więc no, spokojnie. Jak będziecie, jak nie dacie rady być na evencie, spokojnie będzie live u mnie na kanale i będzie zapis tego live'a. Więc na spokojnie, na spokojnie zdążycie na event. No że na przykład możecie sobie to obejrzeć następnego dnia. Następnego dnia. Się wtedy, kiedy będzie na przykład aktualizowała, to wy możecie sobie obejrzeć u mnie na filmie tego live'a. Jeżeli bo może live, tego, tego live'a na on tam będzie trwał godzinkę, może dwie, albo trzy. To zależy też, jak będzie, zależy też, nie wiem w sumie to od czego to może zależeć. To zależy w sumie ode mnie. Jak długi będzie ten live. Donate'ów tam raczej nie będzie, bo z tym jeszcze się nie uporałem. Też bym musiał sobie pokombinować, jak zrobić, żeby na live były donate'y i w ogóle. To jest w ogóle dla mnie ciekawe. To jest w ogóle ciekawe, więc no. No, jak się powiem, jak to się robi, to może będziecie mogli, może będziecie chcieli, to mi wyślecie donate'a. Hmm, to muszę się dowiedzieć, jak się robi donate na live'ach. Sądzę, że to nie jest takie łatwe. No. Ale nie wiem, jak się daje, daje donate na live'y. W sensie, znaczy, jak się da do, dać donate'a komuś, to wiem, ale no. Chodzi mi o to, że nie wiem, jak uaktywnić donate na live'ie i no.
Poopowiadam wam trochę. To za niedługo będę kończył odcinek, bo nie mam zbyt wiele czasu na odcinek, na nagranie. Trochę odcinek nie będzie super duper długi. Jest jakiś super duper długi. Myślę, że takie dwadzieścia pięć minut starczy. Albo nie, może nie aż tyle. Tak gdzieś dwadzieścia minut może. Zobaczymy. Zobaczymy, jak to wyjdzie. No. Zobaczymy, jak to wyjdzie i no. Wykupimy sobie Jonesy'ego. Helikoptera nie chce mi się. Helikoptera brał nie będę. Nie będę. No jeszcze nie mogę tego otworzyć. Okej, dobra. Chodź tu, Jonesy, chodź. No nie. Nie, no uciekł mi. Myślałem, że mi się uda go zbawić tam, ale żeby otworzyć na sejfa. Mogłem wziąć cel. Ale dobra, już, już, już tam. To jest szesnasta jeden, dobra. szesnasta jeden, dobra. To po tej rundzie kończymy odcinek. Bo czasu zbyt dużo nie mam. Co się stało z tym statkiem? A. To są zglitchowane tekstury. Raczej mi się zglitchowała jego tekstury, dobra. Czy są dwa typy ludzi. Typy ludzi, co tryhardują, ale nie grają czołgami. I jest też ten typ ludzi, co który tryharduje, ale, ale gra czołgiem i niszczy każdemu grę. Są dwa typy ludzi w tym sezonie.
Jestem definitywnie tym drugim, znaczy tym pierwszym. Jestem definitywnie tym pierwszym, pierwszym typem. E, choć nie za bardzo tryharduję, to nigdy, praktycznie nigdy w grze nie używam czołgu czy busa bojowego. Chyba że mm, ewentualnie jak nie mam broni na przykład coś takiego, to, to używam, albo też jak nie mam, yy, też jak chyba też yy, używam czołgów w takich momentach jak, yy, jak moi koledzy mnie zmuszą do tego, żebym brał czołg.